Elo, elo, witam was serdecznie, z tej strony Marcin Gierki. Dzisiaj kolejny odcinek z PC, czyli najlepszego polskiego serwera na Robloxie. Dzisiaj będzie wielki test Opla i Zafiry, a w PC to jest Opel, znaczy to jest coś Orion Sapphire, czyli Oriona Sapphire'a będziemy testować w tym odcinku. I co? Zanim przejdziemy do odcineczka, zostawcie suba, dajcie lajka, widzicie Instagramka i Skin11, dajcie obsa, widzicie TikToczka mini wrócił, a też dajcie obsa i też bijcie na mój drugi kanał Xlendi. Też dajcie subika, bo tam są ciekawe filmy o technologii, także jak ktoś interesuje się technologią, to bardzo podziękuję za subika. No, żeby dał tam, no. Także co, zaczynamy tutaj wielki test Oriona Sapphire'a, czyli w rzeczywistości Opla Zafira w PC, tylko nie wiem, gdzie go mam, tylko Opla Zafira. O, jest Orion Zafire. Także klikamy spawn, on jest za 15 700. Także najpierw zaczniemy sobie klasycznie, jak to na te odcinki przystało, od modelu, model jak zawsze widzą, no tutaj praktycznie no nie ma do czego się doczepić, naprawdę te modele w PC bardzo fajnie są wykonane. Jeśli chodzi o środek, to jakby mogłoby być więcej właśnie tutaj tych w ogóle elementów tego wnętrza, bo jakby ten licznik mamy, licznik fajny jest wykonany, mamy kierę, jakby też fajnie jest wykonana, ale mogło być więcej elementów, jakby te tekstury fajne są, ale mogło być więcej jakiejś klimatyzacja, mogła być radio, a tutaj widzicie, że mamy tutaj ekran w środku, a tutaj takie trzy pokrętła, ale nic nad tym, znaczy pod tym ekranem na środku nie mamy tej deski rozdzielczej, także tutaj wnętrze nie jest najbogatsze, a mogłoby być jakieś radio pod tym ekranem lub coś innego, ale tekstury są ładne. Mimo że to wnętrze nie jest jakieś takie za bogate z tyłu, tak to wygląda. I dobra, przejdźmy sobie do świateł. Do świateł, jak wyglądają tutaj światła. To tak, widzowie. Jeśli chodzi o dzienne, tak one świecą. Długie w taki sposób, z tyłu tak to wygląda. No i przeciwmgielne działają. O, tak to wygląda. Także klakson i Jest zwykły. No, także se weźmiemy na dzienne. O, na zwykłe weźmy se przycisk mgielne włączymy i jakby czekajcie, bo coś się zepsuło, coś mi się tak szczerze. Dobra, i lecimy, widzowie. I jakby ten. Także przejdźmy sobie do testu elastyczności tego Oriona Sapphira. I jakby musimy pojechać na prostą, tą naszą jakby, którą testujemy wszystkie samochody właśnie pod względem elastyczności i przyspieszenia. No, także idziemy na tą prostą, widzowie, i jakby zaraz przetestujemy. Zobaczymy, jak ten samochód się rozpędza do setki, jaka prędkość maksymalna jest jego, czy uda nam się na tej prostej rozpędzić do prędkości maksymalnej. Co ty robisz, nie wiem, kurwa. Nie wiem, co oni robią, tak szczerze. Dobra, i teraz tak. Klasycznie na pełne obroty go dajemy. O, mamy pełne obroty i tutaj wciskamy W i lecimy, widzowie. Zobaczymy. Do setki z tej procedury szybko się rozpędza. Zobaczymy, jak to prędkość maksymalnej i jakby jaka jest prędkość. Tutaj do prędkości gorzej trochę do tej prędkości maksymalnej się rozpędza. No. Dobra, widzowie. Czy nam starczy prosty, widzowie, żeby przetestować tą prędkość jego maksymalną, sprawdzić, jaka jest. No, mam nadzieję, że nam starczy tej prostej. Chociaż, widzowie, no. Dobra, mamy prawie 200, czy będzie 200, widzowie, czy uda nam się 200 wykręcić? Mamy 197, no nie idzie dalej, także to jest jego prędkość maksymalna tylko samochodu, czyli 197. O kurwa, sorry. Sorry, sorry, panie Waudi, sorry, sorry. Przepraszam. Dobra, wracamy. Widzowie, po dealershipa. No. I ocenimy sobie tego Oriona Sapphira. Czekajcie, uda mi się go wyprzedzić. Dajemy, dajemy. Wyprzedzamy chłopa z Audi. Dobra. A nie on, a ty nie wiem, ti pojedzie. Dobra, wyprzedziliśmy go, udało się.
Jest gitara. I co, widzowie? No zaraz będziemy pod dealershipem. I co cenimy tego tutaj minivana, bo to jest taki, wiecie, rodzinny samochód. Jakby. No bo mamy tutaj mamy 5 miejsc. No. Dobra, jesteśmy blisko, tylko Jezu, bot, jak ja nienawidzę, kurwa. Tych botów, kurwa mać. W tej, no jakby powinni zrobić, żeby mniej było tych botów. O kurwa mać, co ja robię, widzowie? Nie wiem. Dobra, wyjedziesz? Wyjedziesz, czy kurwa, nie, nie, nie za bardzo. Nie, wyjedź, wyjedź, proszę. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie no, muszę mu pomóc wyjechać. Może się uda go wyciągnąć, tylko nie wiem, po czemu ja wjechałem, widzowie, do jakiejś kurwa rzeki. Czy to kurwa jest? No, że Jezus Maria, co to? Opel. Ten, Orion, chodź tutaj. Dobra, uda. Nie no, widzowie, no tragedia się stała. Nie wiem, ja to wam wytnę, tak? Dobra, widzowie, się tepniemy ich. Tepniemy się, zespanujemy sobie tego Oriona. Kurwa, ale nie tu. Dobra, może być i tu. Tutaj zrobimy tutaj ocenę, także sobie go tepniemy i wam powiem, na ile oceniam tego i Opla Safire'a, no, czy Oriona. Tylko że Orion, gdzie był Orion? Kurwa, nie pamiętam szczerze. Widzowie, gdzie był Orion? Mazer 6 jest, a Orion, widzowie, a pod ósemką był Orion. Także widzowie, nie będziemy do niego wsiadać nic. Jeśli chodzi o oceny tego samochodu wypisali, czyli Oriona Sapphira, no powiem wam, że wiecie, jak na vana, to w miarę szybki to jest taki minivan, no. I jakby jest fajny, mamy podniesienie, także tutaj na krawężniki, znaczy krawężniki mu nie są straszne, bo jest podniesiony. I jakby z wyglądu też mi się w miarę podoba. Chociaż nie, jak ja nie lubię takich samochodów typu minivan, ani w tej PC, ani w rzeczywistości, ale uważam, że to jest fajny samochód jak za 15 700 i jakby jest warty swojej ceny, bo no kurwa, co ty robisz tym BMW? Czekać, bo jakiś pajac BMW mi wjechał. To wracając, to uważam, że to jest fajny samochód za 15 700 wypisany i co, widzowie? Oceniam go tak na 9 na 10 jakby, albo 8 na 5, 8 na 8,5 na 10. 8,5 go oceniam. Odejmuję 1,5 punkta Za to wnętrze, które jest dość biedne. Jest mało w ogóle rzeczy tutaj, tekstur w ogóle nie ma radia, nic takiego. I co jeszcze odejmuję za to przyspieszenie do prędkości maksymalnej, bo trochę wolno się rozpędza do tej prędkości maksymalnej, ale pod względem wyglądu, prowadzenia i w ogóle jakby tego, że jest podniesiony i jakby ogółem no jakby oceniam, no jak mówię, 8,5 i dobra, widzę, już nie będę przedłużał. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Strzelcie suba, strzelcie lajka, bijcie na Instagrama skin12, dajcie obserwujcie na TikToka mini wrócił 12, mini wrócił po prostu 2. Dajcie ten obsa też i bijcie na mój kanał Xlendy. Też dajcie tam suba, bo tam fajne filmiki są i będzie super, jak będzie gitara, jak dacie suba. I będę się z wami żegnał, także elo i cześć.